Szybkie buildhacki dwa. Chcesz mieć taką kuchenkę z takim okapem i lodówką? Zobacz, jak to zrobić w paru szybkich krokach. Krok pierwszy. Zacznijmy od e, postawienia dwóch ognisk. Potem obudowania ich płytkami, e, klapami z brzozy. Następnym krokiem będzie położenie nad ogniskami jakichkolwiek dwóch bloków, a na nich dwa tory. Położenie na nich dwóch wagoników z lejem i zniszczenie tychże bloków. Postawienie tłoków tak, żeby mogły przesunąć żelazne klapy do środka. Zasilenie ich. Tak naprawdę jak mielibyśmy skończyć na okapie, to już by był koniec, ale nie kończymy na nim. Aby zbudować lodówkę, niszczymy jeden, jedną brzozową klapę i stawiamy dwa bloki bloku kwarcu. Na nich stawiamy jeden blok kwarcowych schodów. Potem stawiamy na tych dwóch blokach kwarcu z przodu dwa niewidzialne item frame'y. Kładziemy na nich zaczep na linkę i skierowujemy w prawą stronę. O, w ten sposób. Klik, po prostu klikając prawym przyciskiem na nie. Aby zrobić ładny okap, wystarczy położyć dwie żelazne klapy. E, o tak, a na nich kwarcowe półpłytki. I proszę bardzo, piękna kuchnia. Idealnie będzie komponowała się, kiedy dodamy do niej szafki z ostatniego odcinka. Na przykład w ten sposób jako szufladę. I zobaczcie, jaką piękną kuchnię teraz mamy. I to by było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, obejrzyjcie ostatni.